Witajcie poligamiści, ja nazywam się Konrad Hildebrandt, a dzisiaj jest środa, 9 listopada 2011 roku, a to jest dniówka, czyli podsumowanie tego, co wydarzyło się dzisiaj na Polygamii. W tle za mną Sławek Serafin przysposabia się do kolejnego meczu w Modern Warfare 3, a to pozwala nam w ciszy i spokoju powiedzieć, co wydarzyło się dzisiaj na Polygamii. Co ciekawego możecie na niej znaleźć. Między innymi materiał podsumowujący historię, dotychczasową historię Assassin's Creed'a, serii takiej, o której już z tego co miałem chyba w przyszłym tygodniu będziemy mieli dla was recenzję najnowszej części Revelations, którą Tomek tworzy w pocie czoła. Jeszcze nie wiem, czy skończył i też do końca nie wiem, co myśli o tej grze. Ale zobaczymy, ale chyba już o tym mówiłem w poniedziałek, ale tak czy jak nadal nie wiem. Oprócz tego, tak, już wczoraj po nagraniu dniówki na stronie opublikowaliśmy taką lżejszą trochę wagowo odmianę klimatyzatora, akurat dla Uncharted najnowszej serii. Więc jeżeli chcecie się wkręcić w klimat przygód Nathana Drake'a i Wesołej Kompanii, to tam właśnie się udajcie i może jakieś inspiracje znajdziecie popkulturalne. A także Paweł publikował recenzję, napisał recenzję Rocket Birds, gry z PSN-u, która dawno, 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 dawno temu była dostępna na PC-tach, a teraz została przeniesiona i sprawdźcie, co Paweł o niej sądzi. Ja od siebie dodam, że jest tam fajna muzyka i jest tryb dla dwóch osób. I chyba to są główne zalety tej gry. Oprócz tego nie zapominajcie zajrzeć na blogi, bo tam czytelnicy Polygamii publikują coraz fajniejsze artykuły. Dzisiaj między innymi mieliśmy list do Mass Effect, także retrospekcję przez serię Final Fantasy, a także jako że jesteśmy na świeżo po premierze Modern Warfare 3, trwają różne boje i przeboje porównywania z Battlefieldem, więc nie może was tam zabraknąć. Już wkrótce powinniście się spodziewać kolejnych na kanapie, m.in. z Lord of the Rings, Wojny na Północy, a także z Assassin's Creed Revelations. I coś mi mówi, że jutro także będzie Poligatka, ale kto to wie. Więc do zobaczenia jutro, moi drodzy. Ja nazywam się Konrad Hildebrandt, a przez ten czas nie udało się Sławkowi załadować mapy? No cóż.